Rozmawiamy chwilę po tym, jak Jarosław Kaczyński zaapelował, by dopuścić do nagrań pełnomocnika rodzin ofiar. Miałby go dopuścić pełniący obowiązki prezydenta Bronisław Komorowski. Tym pełniącym, tym przedstawicielem rodzin ofiar jest mecenas Rogalski. Mecenas Rogalski pojechał do Belwederu na spotkanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, ale wpuszczony nie został. Tu trzeba powiedzieć, że decyzja ta należała do marszałka. Nie ma jakichś jasnych ram prawnych, które powodują, że ktoś jest dopuszczany do obecności lub nie. Tak samo jak decyzja o użyciu tych taśm należała do rządu i do pełniącego obowiązki, czyli Bronisława Komorowskiego. Bo też nie było tu żadnych ram prawnych, były pewne normy przyzwoitości. Nie do końca rozumiem, dlaczego w ten sposób to rozegrano. Pewnie kiedy zapoznamy się z treścią, będziemy wiedzieli. Wygląda na to, że ma, ma nam być przedstawiony jasny, prosty przekaz, winni piloci, może ktoś na nich naciskał. I do tego zmierzało całe śledztwo rosyjskie. Interesujące jest, dlaczego Rosjanie w tej sytuacji nie oddali nam oryginałów czarnych skrzynek, jeżeli są tacy pewni tych nagrań i tego, co się wydarzyło, no to powinni być pierwsi, dlaczego, dla, dla, dla przekazania tych oryginałów. A nie przekazali ich, no pewnie, pewnie boją się, że na oryginałach można by coś jeszcze znaleźć. Nie wiem co i nie wiem w jaki sposób, no bo oczywiście ich nie widziałem, tak jak nikt z Państwa ich nie widział, ale na pewno tam coś musi być Rosjan niepokojącego, no bo skoro już zakończyli sprawdzanie, przesłuchiwanie, oglądanie, to zupełnie nie widzę powodu, dla którego mieliby tych oryginałów nie przekazać. Rząd polski oczywiście oryginały się nie upomina. Uważa, że to jest w porządku, że dostaniemy je za wiele miesięcy lub lat, jak skończy się śledztwo, a może nie dostaniemy nigdy, bo przecież wcale nie jest powiedziane, że to śledztwo musi się kiedykolwiek zakończyć. W tej chwili walka o prawdę jest niesłychanie utrudniona, ponieważ z góry przyjęto pewne tezy i wykluczono inne. I jeżeli jakikolwiek dowód, materiał nie pasuje do tych tez, to jest absolutnie nieprzyjmowany, jest uważany za spiskową wersję świata. A jeżeli pasuje, no to jest niesamowicie nagłaśniane i pokazywane jako dowód prawdy. Co się naprawdę wydarzyło w Smoleńsku, pewnie będzie nam bardzo trudno poznać, a jeszcze trudniej w to uwierzyć, nawet jeżeli ktoś przedstawi wiarygodny i sprawdzony scenariusz. No powód jest taki, że już tyle krętactwa, ile było wokół tego, tyle różnych nieprawidłowości, które się pojawiły W samym śledztwie, wokół śledztwa, w przekazie, który był przy tym śledztwie, przecieków, zresztą bardzo mocno kontrolowanych przez Rosjan, bo przecież one mogły pochodzić głównie od Rosjan, jakiegoś niesamowicie nieodpowiedzialnego zachowania przedstawiciela Polski w Międzynarodowej Komisji Międzynarodowej, czyli rosyjskiej, wewnątrz rosyjskiej, bo to jest z byłych państw Z S R R stworzonej komisji. Teraz nawet jeżeli cokolwiek przedstawią nam wiarygodnego, no zawsze będzie ten znak zapytania, czy nie jest to kolejna gra, kolejna manipulacja i rząd sobie z tym zupełnie nie, nie poradził. A niedopuszczenie rodzin ofiar świadczy o tym, że przyjęto całkowicie standard rosyjski, kiedy jest ważny interes władzy, a interes pokrzywdzonych jest tylko wtórny. Pokrzywdzeni mają dalej służyć władzy. To, że stracili bliskich, niczego nie zmienia, bo władza potrzebuje teraz grać w wyborach całą katastrofą i ich nieszczęściem. I jak się nie dostosują, no to nic nie dostaną, a jak się dostosują, to może, to może do czegoś ich tam dopuszczą, czy coś im powiedzą, czy prawdę. Trudno będzie to ustalić.